Szanowni Państwo, zobaczmy, jak to jest na terenie planowanej rezerwacji pod C P K w powiecie sochaczewskim. Otóż starostwo wszystkich właścicieli nieruchomości sprzedało za sto dziewięćdziesiąt jeden złotych, ponieważ firmy te powinny wystąpić do właścicieli działek o zgodę na wejście i na nich nieruchomości. Jak widać, spółka C P K łamie w każdym calu przepisy, które nam się nadal nie podobają. Ale cóż mamy z takim agresorem zrobić? Cały czas próbuje nas nękać od już prawie pięciu lat. Co na to radni z terenu planowanej rezerwacji, szczególnie radni z powiatu sochaczewskiego, gminy Teresin? Nie słyszeliśmy, aby wypowiadali się na nasz temat, nie słyszeliśmy, aby zabierali głos w tej sprawie, nie pytali nas, co i gdzie będziemy wysiedleni, za ile będziemy wysiedleni, tylko podejmują decyzje, nie wiadomo w czyim imieniu. Dlaczego pani starosta, dlaczego Rada Powiatu nie zaprosi nas na sesję Rady Powiatu, aby wysłuchać z ustalonym porządkiem dziennym dotyczącym sprawy C P K, aby wysłuchać, jakie jest nasze zdanie. Podejmuje decyzję o nas bez nas.
No oni tutaj, tutaj co nam przywoziła, to właśnie to była ta pani Edyta. Yy, mówię, no mamy tutaj w tym pasie drogowym zrobić ten odwiert, yy, próbki pobrać tylko i tu wszystko później porównać, zasypać i tyle.
I wszystko, tak?
I uciekać stąd, no.
E, sprawdzał pan dokumentację, tak? Bo ja jestem ten, e, jest...
To znaczy, ja już mam na, na komputerze, mam tylko, że
Aha.
No, to pan następny był tutaj.
panowie wiercili nie w tym miejscu.
Tak? Yy, proszę pana, ta pani jak przyjechała, to tutaj powiedziała, że w obszarze tej działki, właśnie jak tutaj jest ten y, O H czterdzieści osiem, tak?
No ja...
O H czterdzieści osiem, siedemdziesiąt osiem, O H siedemdziesiąt osiem, to że w obszarze tej działki mamy właśnie tutaj na tym pasie zrobić ten odwiert i oni wzięli y, przyszli z takim urządzeniem, jak mają geodeci, po prostu i z satelity ten punkt wyznaczyli i tutaj nanieśli to y, geodezyjnie.
Ze względu też na to, żeby na ulicy nie stać.
Tak, no tam są drzewa, to nie dałoby rady, bo byśmy zajęli pas, y, znaczy drogę, by jezdnię byśmy zajęli, a tutaj jest ten punkt właśnie szerokości e, tego pobocza, w którym jest najszerzej i w którym właśnie mieści się ta, bo to jest od A do B jakiś tam punkt, prawda?
Aha.
I, i właśnie w granicach, tak jak tutaj jest
Pomiędzy tym a tym.
Czy, czyli to,
o ten czerwony O H siedemdziesiąt osiem, to my,
no ale, <clears throat> no właśnie, po, pokażmy to do kamery. Dlaczego linia nie jest prosta, dlaczego jest wcięta?
znaczy to jest wszystko z geoportalu chyba wzięte, tak nam ta pani tłumaczyła.
No ale to jakie dokumenty z, go, <laughs> z geoportalu? Proszę panów, no jak ma być tak dokładnie, tak dobrze robione, to ja pytam się, dlaczego jest tak źle robione? No.
A ta linia co oznacza? Bo...
No tu niby pa, to jest numer pewnie działki, yy, drogi, to, to jest sto osiem, No więc y, tu widać y, las.
I to jest pas drogowy, tak? E, Ta cza... Dro...
Dlaczego to tak zostało powcinane to? To ja nie bardzo, ja nie rozumiem.
No i ja też nie, ja nie rozumiem.
<clears throat> To, to jest tak samo, panie Tadeuszu, jak z ortofotomapami w Agencji Restrukturyzacji. Za każdym razem, co przychodzi wniosek, mówi, że jest niezgodność powierzchni.
Mhm.
Tak są dokładne. Cóż możemy stwierdzić, panie Tadeuszu? Możemy powiedzieć tak, że zdrajcą jest powiat, dlatego że nie wypowiada się, nie pyta się nas, nie zaprosił nas na sesję Rady Powiatu, żeby porozmawiać o problemie, a wydaje wyroki na ludzi tutaj w tym terenie.
Zaraz Paweł. Mhm.
To jest rzecz skandaliczna dla mnie.
A radnymi, radnymi z- do powiatu kto jest?
<clears throat> Radnymi do powiatu jest wiceprzewodniczący Rady Gmin, Rady Powiatu Aleksander Łopata, jest pani Ptaszkiewicz, jest pani Sowińska. Ani razu nie wypowiedzieli się na temat ani drogi, na której zrobimy skandalicznie z, zrobionej, niedokończonej, ani też nie wypowiadają się na temat naszych losów, co będzie z nami dalej.
Mhm. A panowie macie jeszcze jakieś punkty tutaj do odwiertu, czy?
Nie, bo miało być e, trzy punkty, ale że właściciele gruntów nie wyrazili zgody, to tylko tutaj e, zarząd chyba dróg e, wyraził zgodę na odwiert w pasie drogowym i dlatego tutaj ten jeden odwiert tylko robimy.
Nie, tylko ten jeden. Aha, rozumiem. Rozumiem. Rozumiem.
To znaczy z, ty, z tym zgodą, niezgodą to jest tak, panowie, yy, ustawa, specustawa o C P K jednoznacznie mówi, artykuł trzydziesty ustęp dwa, jeśli chcesz wejść na cudzą nieruchomość, to musisz napisać do niego prośbę o wyrażenie zgody. Takie jest prawo. I to niedoskonałe prawo, które my kwestionujemy, oni jeszcze łamią.
Łamią. To znaczy jak
My pisali do mnie o wyrażenie zgody, ale nic nie ma o odszkodowaniu. No przepraszam panowie, wjedziecie w pole, w nieruchomość, a, be, a teraz jest zasiane. Kto powie, czy zostaną z, zwrócone jakieś koszty, czy nakłady zostaną zwrócone, czy rekompensata.
koszty i jakie, no. Na...
Nic nie jest praktycznie powiedziane.
Nic. Tak, tylko
W związku z tym rolnicy odpowiadają wnioskodawcy. Tak, ale proszę uzupełnić wniosek. I do dnia dzisiejszego ci, co napisali wnioski, nie dostali odpowiedzi.
taki wniosek nie dostali odpowiedzi zwrotnej, dokładnie, bo mój syn też tak zrobił.
W związku z tym szuka się półśrodków, wchodzi się w pasy drogowe, różne inne yy, chwyty.
Tak, albo helikopter się puszcza i nad głowami, no.
Nad głowami mówiąc, <clears throat> a tak zapytam, panowie, Wiercicie tutaj. Zgodnie z informacją, którą my mamy od y, prawnika, czy z wami jest uprawniony geodeta?
Był tutaj geodeta, który wytyczył ten punkt.
A y,
Wcześniej ta pani, która przywiozła, ta pani, która przywiozła te dokumenty, przyjechała z panem, który wytyczył ten punkt z satelity i naniósł go właśnie na, do systemu, prawda?
Wskazał, wskazał miejsce.
czy miał uprawnienia geodety,
My
No wie pan,
bo
tego nie sprawdzaliśmy.
my go nie sprawdzaliśmy, bo dla nas to
Tak, tak, ja, ja wiem.
proszę pana, mój syn też ma tyczkę, też y, może wyznaczać punkty, ale nie jest geodetą.
po prostu... Wie pan, my jesteśmy tylko podwykonawcami.
Ja panów rozumiem.
Tak.
Przyjechaliśmy, my, dostaliśmy zlecenie na wykonanie tego odwiertu.
Firma dostała, nie?
Tak, tak.
Przyjechaliśmy, on naniósł to na punkt i wie pan, no ja...
Ja chcę, wa- ja, ja chcę was jeszcze uprzedzić, że każdy wjazd na teren planowanej rezerwacji, a znajdujecie się na terenie planowanej rezerwacji, obowiązkowo powinniście posiadać kamizelki kuloodporne i hełmy. A widzę, że nie macie.
Mamy, tylko że...
No nie macie, bo pan Majszczyk, panie Tadeuszu, <clears throat> pan Majszczyk y, powiedział, że my was po prostu napadamy.
Tak.
No nie wiem, na, na razie jeszcze nie. Wy się na, na razie też
No.
Mamy nadzieję, mamy nadzieję, że nie.
nie bronicie.
<laughs>
<clears throat> I twierdził, że napadamy pracowników wykonujących pracę na rzecz spółki i grozimy im bronią. Myśmy grozili wam na... No nie.
No nie, absolutnie.
No i w tej chwili, w tej chwili.